Cześć, witam Was w sezonie wakacyjnym. Jak widzicie, nudziło mi się strasznie i musiałem znowu przearanżować cały zbiornik. Aczkolwiek myślę, że wyszło to na dobre. Ta skała z tym koralowcem Rico coś tam, to z prawej, była na środku, jak pamiętacie, i zasłaniała w sumie światło dolnej partii, czyli całej reszcie. Przy okazji też taki kloc na środku e, utrudniał przepływ. Teraz też ta cyrkulacja, mam wrażenie, że się poprawiła i wizualnie też mnie przynajmniej się bardziej podoba, a czy Wam się tam ta zmiana podoba, to napiszcie mi w komentarzu, jestem ciekaw. Krytykę też przyjmę na klatę, a co tam. Słuchajcie, baniak był jakieś chyba dziesięć dni bez opieki. Obecnie zrobiłem drugą podmianę po urlopie. Ze strat to zniknęło, zniknęła mi zoa. Zoantus mi zniknął. Nie wiem, trochę mi spadło zasolenie, czy to przez to, czy to przez te takie mm, mm, rozgwiazdy as, asteroidy, czy jak one tam się nazywają, bo mam ich trochę, czy one to zeżarły. Nie mam pojęcia, co to, co to się stało, ale Zoantus mi zniknął. Po prostu go nie ma. E, jeśli chodzi o resztę, to rybki, widzicie, pływają. Co prawda jeden błazenek gdzieś się schował. Się musi wstydzić. A, widzę go. Tam na dole, słuchajcie, jest pod tą skałą, tam krewetka pistoletowa, jak widzicie, piasek sobie przerzuca jak chce. E, zaraz może wyjmę telefon ze statywu i wam pokażę z bliska, jak to wygląda. No i jak ktoś e, ma, jest spostrzegawczy, to zauważył też nowego, nowego kraba. Tego z prawej strony na dole siedzi sobie na tym koralowcu Rico coś tam, wybaczcie, ale ja tych nazw się nie nauczę, nawet nie próbuję. I jest to krab ukwiałowy i powiem wam, że jest to po prostu rewelacyjne zwierzątko do obserwacji. Strasznie mi tutaj ożywił ten zbiornik, z czego się bardzo cieszę. Mogę siedzieć się w niego wgapiać. Jest genialny, więc polecam każdemu, kto się zastanawia, komu się troszkę baniaczek znudził, żeby tak ożywić, coś zmienić. Naprawdę fajnie. Nie ma też odpieniacza, tak, nie ma odpieniacza. Co się stało? No się popsuło, jakby to powiedzieć. To co prawda Tunze, no to tak, to on się popsuł. To nie, to nie jebało, więc się nie, nie zjebało, popsuło się po prostu. I Przepraszam Was za dźwięki w tle, ale wiecie, no wakacje, dzieci szaleją i tak dalej, więc ten odpieniacz mi się popsuł, oddałem go do serwisu, nie mam go już chyba trzeci tydzień i zbiorniczek ma się dobrze, więc tak, te osoby wszystkie, które pisały, że odpieniacz do tak małego litrażu jest niepotrzebny, mają rację, nie jest potrzebny. Ja go kupiłem jako naukę, ciekawostkę, no żeby zobaczyć, jak to będzie z odpieniaczem. Jak, jak wróci z serwisu, to go włożę na, na minimum, ustawię, zawsze tam coś z tej wody wyciągnie. No a tak, no to słuchajcie, co tu, co tu więcej mówić. Baniaczek się prowadzi sam, jest już stabilny, podoba mi się, czuję, że, że to fajnie, fajnie wygląda, niech sobie rośnie dalej. Ja już tutaj nic raczej nie będę zmieniał. A za, za miesiąc zobaczycie kolejny filmik, pewnie wszystko będzie znowu zmienione, ale nie. Ja już tutaj nic nie będę zmieniał, w sumie nie mam już za bardzo miejsca. Obsady też nie zwiększę, no bo przecież to jest pięćdziesiąt cztery litry, więc gdzie tutaj wciskać jeszcze co, no nie ma gdzie. A tymczasem słuchajcie, wszystkiego dobrego, urlopu długiego. Pokażę Wam jeszcze z bliska parę przebitek i trzymajcie się do następnego. No to tyle, moi drodzy. Trzymajcie się. Cześć, cześć.